W Warsaw Expo w Nadarzynie trwają przygotowania do Targów Sadownictwa i Warzywnictwa TSW 2016. Ciężki sprzęt już wjechał, stoją pierwsze stoiska. Temperatura wyraźnie się podnosi. Otwarcie w środę 13 stycznia o godzinie 9. Organizatorzy zachęcają zwiedzających do skorzystania z bezpłatnego transportu z Warszawy. Autobusy kursować będą przez 2 dni co 30 minut. Odjazd z parkingu przy Dworcu Zachodnim PKP w Warszawie od strony ulicy Tunelowej. Do zobaczenia na targach TSW 2016 w Nadarzynie.